Witajcie, kochani! Hej! Słuchajcie, co robicie 16 czerwca? Jak nie macie planów, zapraszamy do Woli Rakowej, gmina Brójce, środkowa Polska. Nasz koncercik o godzinie 18:15. Liczymy na Was. Do zobaczenia!
Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką.
Cześć! Zapraszamy na koncert zespołu 2+1.
Wracamy, aby nadal cieszyć Was ukochanymi przebojami kilku pokoleń Polaków.
Powstałego w 1971 roku zespołu 2+1, którego założycielami byli Elżbieta Dmoch i Janusz Kruk. Szanowni Państwo, chcemy przypomnieć wszystkie przeboje, które, mam nadzieję, będziecie z nami śpiewać. Winda do nieba, Chodź pomaluj mój świat i razem pójdziemy w stronę słońca.
Bądźcie z nami i razem pomalujmy ten świat na żółto i niebiesko.
Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko.